Hej, tutaj ChaczV. Oto kolejny odcinek z serii Redneck Kentucky. Dzisiaj odwiedzimy sobie trzeci plac boju. No i coś czuję, że tak mrocznie. Ale widzę puszkę. Widzę drugą puszkę.
Nietoperze! Nie cierpię nietoperzy i cmentarzy. Jesteś zdany na siebie, dzieciaku. Ja stąd spadam. Pa, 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 pa!
Tutaj, jak pamiętam, są kurki widma tak zwane. Co ja tak rzucacie dzisiaj do mnie? Dobra, oby coś, oby coś dobrego, oby coś dobrego. O. Jeszcze raz. Zaczynam od nowa, wybaczcie. To jest straszne.
Nietoperze! Nie cierpię nietoperzy i cmentarzy. Jesteś zdany na siebie, dzieciaku. Ja stąd spadam. Pa, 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 pa!
Sokole oko!
To jest dobra miejscówka do strzelania. Tylko gdy one jeszcze trafią. O, kurka widma. Ja się da zobaczyć yy, normalnie, ale nie pamiętam... Yy, nie, bo chyba była też yy, latarka. Chyba że to ja ją mam. Nie wiem. Ale za pomocą latarki, jak pamiętam, to się dało je jeszcze łatwiej te kurki widma zobaczyć. A ich tu jest też yy, trochę. I one dają więcej punktów niż normalne kury. O, stamtąd wyłażą. Dobra miejscówka tak w sumie. Ale ja tutaj nie będę kwit ciągle. O, widzicie, teraz mogę zobaczyć kurki widma. Za pomocą latarki. O. Jak mówiłem, ich tutaj trochę jest też. I nieważne jest, jak blisko strzelę, za nią dostanę sto.
No i jak mówiłem, też nie muszę mieć latarki, by do nich, by dostać za strzelanie do nich punkty. Bo przypadkowo mogę trafić. Zawsze w jakąś kurkę taką. Yy, widmo. Ale to jest tylko tak, żeby było łatwiej je namierzyć. Gdzie one są? No szybko dawać kurki. O, a tu znowu dostanę latarkę, to dobrze. Ty... Kura! Co mnie dziobiesz? Strasznie tu. Wybaczcie, że tak strzelam byle gdzie wręcz, ale... To moja sprawdzona metoda. Kurczę, ja tych kurek niekoniecznie widzę, a w nie trafiam, patrzcie. Nie, wy pewnie widzicie tam parę, ale ja niekoniecznie je za każdym razem widzę, jak w nie trafiam teraz. O, z... Ugh. Dud.
Uwaga! Spowolnienie czasu! Za pięć, cztery, trzy, dwa, teraz!
Jedź ty ode mnie, kuro. Przebrzydła. Z tym kartoflem też idź ode mnie. Jak na złość, żadnej nie mogę zobaczyć. Spowolnienia czasu się przydają naprawdę, jak widzicie. O, jest moja amunicja kochana. Dobra. No jak widzicie, co chwilę wręcz w te kurki jakoś trafiam widma. Bo one się panoszą po prostu koło zwykłych. Ale gdzie są jeszcze puszki? Tu jest. Jeszcze jedna puszka i będę miał bonus. Ludzie, szukajcie. Zaraz, zaraz, zaraz czas się skończy. To może teraz postaram się szybko, żeby zdobyć jakoś sześć tysięcy punktów. Okej, mam.
Sokole oko.
Ciekawe, co bym dostał za wszystkie puszki. O.
O tak! Te kurczaki trzeba kochać!
Jej. Coś mi wyjątkowo dobrze idzie, bo nigdy jeszcze tak dobrze mi nie szło. Ale jak pewnie się domyślacie, w tym odcinku to było na tyle. No więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!